Dzisiaj pokażę wam 5 hiperdoładowań na doorsy. Może ja chcecie pokażę potem kiedyś odcinek 5 najlepszych hiperdoładowań, zostawcie suba, wejdźcie do mojego sklepu do dino.pl, zasubskrybujcie i łapujcie, ok? Dobrze? Pokażę, zaczniemy już. Następne hiperdoładowanie, które jest bezużyteczne, jest ogólnie tutaj, muszę należeć tego zadymiarza. Nie mam wszystkich, bo to jest wiadomo. Ciężkie. Barley. Barley ma na dorse hiperdoładowanie. Barley ma w ogóle na dorse hiper... Pato co on robi. Pato co on robi. No. Co to jest? Na hiperdoładowanie. Dobrze, a są hiperdoładowania, ale... <clears throat> No. Następne miejsce ma hiperdoładowanie do tutaj. Muszę podsłucha. Tego zadymiarza. Mam do... Nie mam do. Zapomniałem, że nie mam do. Następne hiperdoładowanie do... Jest do... Chcecie powacy? Do Mitcho. Mitcho ma na dorse hiperdoładowanie, bo pato co on robi. To. Leci. I tunuje osobę. I tunuje osobę. No, czyli następne. Trzecie miejsce na dorse hiperdoładowanie, widzowie, ma etaj, muszę należeć do. Tutaj jest gdzieś. Ma na dorse hiperdoładowanie Pel. Pel ma na dorse hiperdoładowanie. Wiecie czemu? A to co robi? A to. A to. <clears throat> Przepraszam, mam hasel po prostu i nie wyrabiam tym. Pokażę wam hiperdoładowanie. Widzicie? Takie coś. No. Czyli czwarte miejsce ma hiperdoładowanie w ławę tetanusem potutka do. Nie mam do nawet. Jest hiperdoładowaniem do tego. Do Sally. Sally ma dorse hiperdoładowanie. Chcecie popatrzeć czemu?
No. Pato. Ona ma tatę. I pato. Koton i pająki wysuwają. To i ja to nie wiem. No. No. Czyli i ostatnie miejsce zostaje na tutaj. Ostatnie miejsce zostaje na... Jeszcze mamy w ogóle... Kiełek! Na doorsy hiperdoładowanie do kiełcha. Niestety. Pato. On po prostu pato, co on robi. No. Czyli dobrze, widzowie. Czyli wiecie, jak te następne hiperdoładowanie są słabe. I nie polecam i używać. Po prostu nieopłacalne są. To Elowina i Siendowina. Widzimy dzisiaj na następnym filmie. Na pokazywanie na którym miejscu zadymiarze są. Elo.